Witamy Was wszystkich w Słowie na niedzielę.
Kiedyś komunizm to władza radziecka plus elektryfikacja całego kraju. Dziś komunizm to darmowy i powszechny internet dla każdego plus władza radziecka. #SocialistSunday, #niedziela socjalizmu, #socjalizm. Back then, communism is Soviet power plus the electrification of the entire country. And today, communism is free and universal internet for everyone plus Soviet power. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik Jan Paweł II opublikował. To prawda. Niegdyś hasłem przewodnim komunizmu była elektryfikacja zacofanego i koszmarnie biednego kraju. Nędza panująca wtedy wśród ludu pracującego była ciężka do opisania, a nawet zrozumienia z dzisiejszej perspektywy. Hasło więc powszechnej i taniej energii elektrycznej plus władzy rad miało ogromny sens. Czasy zmieniły się diametralnie. Zdobycze ówczesnej rewolucji socjalistycznej oraz istniejących później państw socjalistycznych zapewniły ogromny skok cywilizacyjny i upowszechnienie wśród ludu pracującego towarów i usług, o których kiedyś ludzie pracy najemnej mogli jedynie pomarzyć. Dziś hasło więc powszechnego i bezpłatnego internetu plus współczesnej i nowoczesnej władzy rad ma jak największy sens. Klasa robotnicza dnia dzisiejszego zyskała dzięki istnieniu państw socjalistycznych niezliczony szereg praw człowieka oraz przywilejów obywatelskich. Nadal jednak w warunkach reżimu kapitalistycznego cierpimy nędzę i niedostatek, zwłaszcza kiedy porównamy poziomy życia klasy robotniczej i najbogatszej burżuazji. Rozwarstwienie majątkowe i dochodowe między proletariatem a burżuazją jest obecnie największe w całej historii ludzkości. Jeszcze nigdy przepaść majątkowa między proletariatem a burżuazją nie była tak ogromna. Czas najwyższy coś z tym zrobić, towarzyszki i towarzysze. Czas najwyższy na socjalizm w skali globalnej.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do polskiego ruchu postępowego. Do zobaczenia wkrótce.